Do tragedii doszło w tym parku na Golęcinie. 19-letnia dziewczyna została zamordowana. Podcięto jej gardło ostrym narzędziem. Była również duszona. Zabójstwa dokonało dwóch mężczyzn w wieku 18 i 19 lat. Jeden z nich był chłopakiem ofiary. Na policji przyznali się do winy. Mieli powiedzieć, że pokłócili się i że ona go zdradzała. Zwłoki młodej kobiety wrzucono do Odry. Kobieta miała na szyi ślady cięcia ostrym narzędziem. Jej zwłoki zostały przeniesione kilka metrów dalej i wrzucone do zakola Odry. Ciało rano znalazł mężczyzna wyprowadzający psa na spacer. Tożsamość dziewczyny udało się ustalić kilka dni po odnalezieniu zwłok. Pomogły w tym tatuaże. Zabójców zatrzymano poza Szczecinem w piątek. Próbowali zacierać ślady, piorąc ubranie. Młodzi mężczyźni po zatrzymaniu zeznali, że kobieta była w związku z jednym z nich i podejrzewali, że go zdradza. To szokujące zdarzenie wstrząsnęło dzielnicą uważaną za jedną z najniebezpieczniejszych w Szczecinie. Zarówno ofiara, jak i oprawcy mieli pochodzić z patologicznego środowiska. Obaj zatrzymani mieli już wcześniej konflikt z prawem. Przyznali się do zabójstwa. Za mord ze szczególnym okrucieństwem grozi im kara dożywotniego pozbawienia wolności. Dla serwisu informacyjnego Telewizji Pomerania Michał Kaczmarek.